Portal Bezpieczni Razem przedstawia metody zabezpieczeń kart kredytowych i kont bankowych. Od wielu już lat karty debetowe i kredytowe stały się podstawowym sposobem regulowania płatności. Korzyści są oczywiste. Karty są niewielkie, łatwe w użyciu. Mając karty, nie trzeba mieć przy sobie gotówki, a posiadanie samej karty pozwala nam na dysponowanie dodatkowymi środkami finansowymi w postaci kredytu. W pierwszym przypadku chodzi o przestępstwa związane z posiadaniem przez nas i korzystaniem z samej karty. Najczęstszym przestępstwem tutaj jest kradzież karty i korzystanie z niej przez przestępcę. Aby móc zrealizować transakcję, przestępca potrzebuje mieć kod PIN. I tu niestety bardzo często popełniamy zasadniczy błąd, który umożliwi przestępcy skorzystanie z naszej karty. Kod PIN piszemy na kartce w portfelu, czyli po kradzieży portfela przestępca natychmiast może użyć naszej karty lub, co gorsza, piszemy kod PIN na samej karcie. Pamiętajmy, że jeżeli ukradziono nam kartę lub mamy takie podejrzenie, to bezwzględnie należy kartę niezwłocznie zablokować. Zaleca się, aby zawsze mieć przy sobie numer telefonu, poprzez który możemy zablokować kartę. Blokada jest w naszym interesie, bo w przypadku braku zgłoszenia bank nie ponosi odpowiedzialności za znikające z karty środki. Drugim, coraz częstszym przestępstwem związanym z kartami jest kradzież pieniędzy, które właśnie wyciągnęliśmy z bankomatu. Przestępstwo to wygląda tak, że zaraz po wyciągnięciu pieniędzy podbiega do nas człowiek i szybko wyciąga pieniądze z bankomatu. Może się również zdarzyć tak, w momencie realizacji usługi wyciągania pieniędzy z bankomatu jedna osoba odwróci naszą uwagę, a druga wyciągnie pieniądze. Kolejnymi przestępstwami związanymi z kartami kredytowymi jest skanowanie pasków magnetycznych, czyli tzw. skimming. Może do tego dochodzić bądź to w bankomacie, na który przestępcy nałożyli specjalny skaner, bądź też przy wykonywaniu transakcji w sklepie.
W pierwszym przypadku na bankomaty znajdujące się w odludnych miejscach, najczęściej wieczorem lub w nocy, przestępcy nakładają specjalne urządzenie skanujące i osoba korzystająca z bankomatu nie wie, że wkładając kartę, dane karty zostają zeskanowane. Jeżeli już skorzystaliśmy z bankomatu, a mamy podejrzenie, że jest na nich skaner, należy zablokować telefonicznie kartę i wezwać policję. Drugim przypadkiem jest skanowanie karty przy dokonywaniu zakupów w sklepie czy restauracji. Obowiązkiem pracownika sklepu czy kelnera jest dokonanie transakcji na waszych oczach. Jeżeli pracownik czy kelner mówią, że mają terminal na zapleczu, to idźcie z nim. Jeżeli nie chce, to odmówcie uregulowania transakcji i poinformujcie, że w przypadku jego dalszej odmowy wezwiecie policję. Współcześni przestępcy coraz częściej do popełniania czynów zabronionych wykorzystują istniejące nowoczesne technologie informacyjne. Przykładów tego typu działań jest wiele, w tym najpopularniejsze to przesyłanie do nas maili podszywających się pod strony banków, w których to rzekomo mamy wykonać jakąś czynność, na przykład zaktualizować dane. Pamiętajmy, żeby nie łączyć się z bankami przez linki w dziwnych mailach. Jeżeli w mailu sugeruje się nam, abyśmy dokonali transakcji, to standardowo się do niego zalogujmy, przechodząc pełną procedurę. Jeżeli mail czy też transakcja wyda Wam się podejrzana, zadzwońcie do banku i zweryfikujcie prawdziwość maila. Wśród współczesnych rodzajów przestępstw elektronicznych jest również przechwycenie naszego numeru i innych danych karty kredytowej. Dzieje się tak na przykład, gdy dostajemy mail i wchodzimy na podejrzaną stronę internetową, na przykład sklep. Nigdy nie dokonujcie zakupów w podejrzanych sklepach, ponieważ już po chwili na wasze dane ktoś może dokonać zakupów na drugim końcu świata. Innym tego typu przestępstwem jest próba przechwycenia naszej karty płatniczej w momencie wysyłania jej przez banki do osób ubiegających się o nie, czyli kradzież następuje z listu z kartą. I chociaż banki wysyłają karty w formie nieaktywnej, to przestępcy doskonale potrafią takie listy wytropić i dokonać prób ich aktywacji na podstawie informacji, które zdobyli o ich właścicielu.
Szczególnie pamiętajmy, aby nie wyciągać pieniędzy z bankomatu w nocy i na odludziu. Nie dawać swojej karty osobom trzecim. Nie wysyłać numeru karty i innych danych przez SMS, mail i tym podobne. Nie podawać danych z karty rzekomym pracownikom banku dzwoniącym do nas i proszącym o zweryfikowanie danych. Szybko reagować na brak karty, nawet jeśli nie jesteśmy pewni, czy ją zgubiliśmy, czy że nam ją ukradziono, zawsze bezzwłocznie blokować kartę w banku. Nie trzymać kodu PIN do karty w pobliżu karty. Nie korzystać i nie podawać żadnych danych w podejrzanych stronach internetowych, w stronach sklepów, banków i tym podobne. Tych kilka prostych zasad powinno ustrzec nas przed niemiłą niespodzianką związaną ze zniknięciem z naszej karty środków finansowych. Bądźcie ostrożni. Projekt współfinansowany przez Unię Europejską ze środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Zachodniopomorskiego na lata 2007-2013.